Dobra.
Putin.
Stosuj pojazdy latające, to trzeba na początku zrobić. Dobra.
A jeszcze mam wczytywanie.
Co? czterdzieści sześć, dobra. Może coś się... LOL. Może coś się wbije.
Buddy joined your channel.
No, Kosik. Radeon.
No, Radeon.
Szlak by to trafił jakiś.
Wbijam tam do was.
No.
Zrób coś z tym audio, Kosik.
No właśnie, kurwa, bo cię jebnę za chwilę.
Gang, gang, gang. Zaraz.
Boże święty, to wyjdź, jak masz taką zadymę.
Chwil.
Kosik.
Wyłaź z T S A, kurwa, jak nie umiesz tego wyłączyć.
No teraz.
Proste.
Ktoś mnie goni. Łukasz, zawróć. To coś tam... A, rozumiem już, co tu się dzieje.
I chuj, samobójstwo wyjebane. Ty jesteś u Zaczyru.
Jestem z tobą w drużynie.
Oj, dobra, Jezus, nie widziałem.
O, ja, ja pierdolę. Ja pierdolę, to wszystko. Widzisz, a, a jak ten kolegę widzisz?
Słychać mnie dobrze?
No i twojego ojca czy kogoś tam też.
No to teraz u mnie. Co mam pokazać?
Aha.
Tego kolegę.
No.
Co to za typ nie kminiący w ogóle?
Nie. Stąd. Wszystko słyszę.
Lemur.
Tu ma mikrofon, tu słuchawki i zobacz.
Plecy masz.
No dobra.
Kurwa, ty lepiej jak w Syberii masz nogi, co założysz?
Jo.
<laughs>
A, a, a jak ty grasz?
No jak ty grasz? No przez neta, nie?
<laughs>
A jak tak to, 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 to jest? Robert, Robert to się usiądzie i ma, taki, ma taka kierownica.
Kierownica, no zależy do...
To boks, boks, wiesz, nie?
A, to jest konsola już.
Boks, albo, albo piłka nożna, nie? Jak się trafi, to kurwa, kurwa. Ja mówię, to czego ja?
What the fuck, co to jest tam?
Ja mówię, to żeś prawdę powiedział.
Patrz, jakie gry samolotowe, zobacz, widzisz?
On tego nie ma, tylko on ma takie myśli, kierownica, nie?
On tego nie ma. Jo, kierownica, nie?
Albo ta lewa ręka, albo, Ja tak. Tam już pisał?
No.
Kurwa.
Teraz będę pisał. Ej, weźcie, pomóżcie mi, bo ja mam na plecach typa i się z nim gonię, kurwa szmać jebana.
Tak.
To jest telewizor, nie?
No. <laughs>
Łukasz, ty zechlako, co tam pieprzy za głupoty?
Dobry panie, Marianie!
No dobry, dobry.
U kogo to?
Nagrywasz, Łukasz?
No jak nie? Idzie to na YouTube'a.
I to, to dobre, nie?
O, dobre trzy bobry, za jak kogoś piznę.
To gra?
No, to samo.
A to, a to nas też słychać wtedy, Michał.
Ale lag.
Jo, bo ty masz tak głośno te słuchawki.
Oj, ty, ty chłopie, to pan myślał lepiej, jak tu masz? Widzisz, dziadek ci, ci, ci nagrzeje, a tam, a tam jeszcze jedno mieszkanie, nie?
Boże święty. Nie no. To nie będzie gra chyba jednak.
No kurwa, zderzył się ze mną jakiś pajac jebany w dupę leszcz.
Przyjdę do ciebie z pendrive'em i audio udostępnisz.
<laughs> Dobra, spoko. <laughs> Nie, nie ma sprawy, nie?
I, i co, w tym się gra? A gdzie on siedzi?
Jo, na kierownicy, żebym grał.
Pokaż mi kolegę.
Ty, ale na kierownicy też jest opcja do grania, ci powiem. Dobra, panowie. Yy, weź Michał A, ja pomogę temu, Kosiksowi.
Jo, ty mnie tu dziesięć typów goni, ty i...
A jo, masz problem, dobra. Już cię nikt nie goni.
O. Mam plecy.
Ja chyba będę latał z punktu do punktu i tylko przejmował je. O, Radeon, nie, nie zdążyłem ci pomóc, ja już go namierzałem.
No i coś mnie goni. Fuck, by się kur...
Chodźmy później na jakiegoś C T F albo coś.
Teraz mnie coś goni.
Co?
Chodźmy później na jakieś przejęcie flagi.
Jakim cudem on mnie z...
No, ja nie słyszę Kosiksa, bo...
Na przejęcie flagi.
Jeszcze...
No to później!
Co na przykład? No słyszysz, kurwa, że teraz nagrywamy, tak? Ja pierdolę.
Ja pierdolę. Pip, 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 pip. Pip, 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 pip. Nie, no pięknie po prostu.
Sorry, Kosix, nie będę słyszał, co mówisz.
No co, znowu u mnie jest?
No kurwa, też go za chwilę zmutuję.
Znowu? Ciągle.
No ja go nie mogę zmutować, bo ja nagrywam akurat. Aha. Nie no, nieźle. Ale to było dobre, nie? Michał, jaka beka.
No.
Tu się na kierownicy gra?
Teraz jak nie będzie dobrze, to po prostu...
Andreas Kupfel.
Michał i tak cię nie słyszę już.
Nie no, zaraz. Dobra, zagram to i idę sobie w War Z pograć. Bo widzisz, jak mi idzie.
No mi też za dobrze nie idzie.
Buddy disconnected from your channel.
Ktoś wylazł, ale to chyba był Kosix. Oj.
No jeżeli user, to raczej Kosik. Gość cię goni, ale już się tym zajmę.
No to za późno.
No bo ja dopiero co dolatywałem. No i się zderzyłem z jakimś typem oczywiście.
Chuj, samobójstwa, nie masz fraga, debilu. O, kurwa. Wbijaj do gry. Ohoho, trzeba to wygrać. C biorą, nieładnie. Bo jeszcze jesteś mój. Bijacz.
Bachut. Do czego służy skan wiązką i jak go użyć? Bo nie używałem nigdy.
Skan wiązką to jest po prostu chyba to, że yy, z dalszej odległości możesz kolesia namierzyć. Tak mi się wydaje bynajmniej. Ja nigdy tego nie używałem, więc nie wiem. O, tobie za chwilę S M puści.
I poszły dwie. Puść C M A. No, puścił. Dobry pies. Ale kolesia zdjąłem.
No mi coś na plecach siadło i...
Kolesia zdjąłem w ogóle z kamery pościgowej. On się zderzył z nim, ty pieruń.
No i fajnie. No, jeszcze jakiś typ we mnie wleciał, ty. Nie, zabił mnie jednak. Pokazuje mi samobójstwo, a potem mi pokazuje, że mnie koleś zabił. Nie, no to jest piękne.
Lol, ja tu lecę, a tu mi trzy jety wyskakują.
Asysta przy zabiciu dziewięćdziesiąt. Nie, no pięknie.
No to pewnie ja ci go wytłukłem. Najlepiej jak leci z punktu na punkt, to leci ten, ledwo nad ziemią. Bo na mnie nie mogą cię naprowadzić.
No mnie coś już namierza. Jak teraz zginę, wychodzę. W dupie nie gram.
No to poczekaj do końca rundy, jest siedemnaście ticketów.
Jo, będę się męczył tu na serwerze, żeby poczekać do końca rundy.
O, siedemnaście ticketów to faktycznie dużo.
Jeszcze jeden dead i wychodzę. W dupie, nie, no cholerę, gram na bitwie powietrznej. Za każdym razem jak chcę kogoś zabić, to zawsze ktoś się przyssa i mi go wytnie.
Wow! Odbiłem się od ziemi i to tylko tyle.
Dobra, koniec, wychodzę.
No dobra, to koniec. Jeszcze muszę zobaczyć, który byłem. dziesięć na pięć, nie najgorzej.
Dobra.
O, sześć ka. Coś tam doszło do jeta. Dobra. No, drugi byłem, dobra.